I seek you out, flay you alive. One more word and you won't survive.
Cześć, witajcie, ja jestem Rothan, a ze mną jest dzisiaj Mil.
Hej.
I możecie to traktować jako taki specjal na pięćset subskrypcji, nie musicie. E, w każdym razie postanowiliśmy nagrać Oreo Challenge. Pokaż tutaj. E, przygotowaliśmy właśnie dwanaście Oreo i będziemy je jeść. E, będziemy sobie zadawać pytania na nasz temat i tematy związane z naszymi zainteresowaniami. Ja mam przygotowane sześć pytań, Milena ma przygotowane sześć pytań. Także mamy dwanaście Oreo, z czego sześć jest dobrych, a w pozostałych sześciu mamy dwa z pastą do zębów, jedno z cynamonem i pastą, żeby się trzymało, jedno z imbirem i pastą, żeby się trzymało, jedno z majonezem i jedno z gerberkiem o smaku dyni z ziemniaczkami czy coś w tym stylu i królikiem. A także no zapachu to onego za dobrego nie mają, ale w smaku podejrzewam są jeszcze gorsze, także będziemy je losować i mam nadzieję, że nie trafię na te złe. E, teraz w zasadzie zobaczycie taki króciutki filmik, jak przygotowywaliśmy te Oreo, żeby nie było, że oszukujemy.
Dobra, i teraz możemy w zasadzie już przejść do pytań. Także trzy, cztery, kto pierwszy?
No ale musisz mówić.
No trzy, cztery. Ha.
Nie!
Dobra, to moje pierwsze pytanie, uwaga, uwaga. Jakie było moje pierwsze zwierzątko i jak się nazywało?
Królik?
Tak?
Ale nie wiem, jak się nazywał.
No zgaduj.
Rex?
Nie.
Od twojego brata?
Nie. Masz trzy szanse i możesz użyć zarówno formy żeńs- żeńskiej i męskiej, bo no właśnie nie wiemy i dlatego...
No poczekaj. A to była ona czy on? Królik?
To nie. Królik się nie nazywał królik.
Nie wiem.
Nie wiesz?
Harry Styles?
Czesia albo Czesio, zależy czy był facetem czy nie. Nie kojarzę niestety.
No dobra. Miały być łatwe.
To do końca, to do końca nie było wiadomo. Także... Proszę.
Rozwalone.
No to weź to, kurde.
To jest cynamon.
Albo imbir.
To jest cynamon. Potrafię rozpoznać.
No to... Dajesz. Całe. Na raz.
Nie no, ja się będę tym delektować. Dobra. Mm.
Aha.
Przyspieszysz to?
Przyspieszę to. Także jeden zero. Nie wiem, czy gdzieś na dole ustawię punktację. Mam punkt. Teraz.
Nie by było. No teraz ty.
No, no ja...
Ja tobie zadaję.
Dobrze.
Kiedy mam imieniny?
Nie mówiłaś mi tego.
Powinieneś to wiedzieć.
Nie mówiłaś mi tego. Wiem, że urodziny masz dwudziestego czwartego sierpnia, ale... A imieniny też masz dwudziestego czwartego, ale nie sierpnia? Nie? Tak? dwunastego lutego.
Nie. dwudziestego czwartego maja.
Ale byłem blisko, ale no dwudziestego czwartego. Także no, to się nie liczy. Nie? No dobra. To może być dobre.
Ty oszukujesz.
Nie prawda. Nie patrzyłem nawet.
Normalne?
Mhm.
Oszustwo.
Nie patrz.
No ale oszukujesz.
Nieprawda.
Jest za mało chyba tych ciastek.
Nie, jest dobrze. Ale ten, no, bo z resztkami cynamonu, także to prawie jakby było niedobre.
No dobra. Czyli jest jeden jeden.
Oho.
No co popijasz normalne?
Bo mi się pić chce.
Teraz.
Dobra. Teraz ja. Czekaj. Okej. Wymień trzy jakiekolwiek moje ulubione serie książkowe. Czyli, że więcej niż jedna książka, to jest seria.
No, wiem. Trzy.
Trzy. Masz mniej więcej nieograniczony czas, ale jak będziesz za długo, to przegrasz.
A Potter się liczy, bo ty chyba tego nie czytałeś.
Potter się liczy. Nie czytałem Pottera?
No, jakaś opiekunka ci to czytała, czy coś tam.
Nie, to ten, to jak byłem mały, to mi czytała pierwszą część na...
No dobra, no to Potter. Percy'ego czytałeś?
Tak, czytałem Percy'ego.
Mm. I teraz takie miałeś na biurku przez cały czas. Ale chodzi o to, że to musi być seria, czy wystarczy kilka książek tego samego autora?
Nie, to musi być seria.
E, a ten... Nie. Bo czekaj, bo się zastanawiam. No ale nie chcę zrobić wtopy.
No, dobra.
<laughs> A wytniesz to, jak pomyślę.
Nie.
A mogę ci powiedzieć znowu? <laughs>
Nie.
A powiesz pierwszą literkę?
No dobrze zaczynałaś, jeśli...
Na W?
No.
A drugie słowo na P?
Tak.
No to Władca Pierścieni.
Dobrze. To ja jem w takim razie, skoro ty odpowiedziałeś dobrze, wezmę jakieś niedobre.
No nie!
Dobrze, no to poczekaj.
Nie patrz!
No, okej.
Poczekaj jeszcze. Bo ty oszukujesz?
Mhm. Już mogę?
No!
Nie moja wina. Ale przyznaj, że wyglądają na dobre. Już chyba.
To teraz ja zadaję pytanie.
Mhm. Już dwa jeden, tak? Nie.
Mhm.
Mhm.
Może... Nie wiem, które wybrać. Moja ulubiona bajka z dzieciństwa.
Dużo tego było, więc masz łatwo.
A jakakolwiek.
No nie, musi być ulubiona.
Ale który jest ulubiony?
No.
Król Lew.
Chodziło mi o taką bajkę z odcinkami.
Aha, taką kreskówkę z dzieciństwa. Hmm. Winx.
Nie.
No to Witch.
Nie?
The fuck? Nie oglądałeś? Bo ja oglądałem Winx.
Oglądałam Winx, ale chodzi mi o taką ulubioną, ulubioną, jak byłam mała.
No to Kubuś Puchatek.
Nie?
No to jak to nie?
Olinek Okrąglinek.
Też to oglądałem, ale no...
No, nie możesz patrzeć?
Nie mówiłaś mi o tym nigdy. Mia- miały być proste.
Mówiłam.
No.
Odłóż to.
To nie ma być ustawiane.
No ale ty oszukujesz.
Mhm. To wezmę taki, który się czuje na złego. O, ten jest zły. I się rozpadł.
To jest normalne.
I się rozpadł!
Ale jest normalne! Trzy pytania i na trzy pytania miałeś normalne Oreo.
No.
Nie zostało już żadne normalne.
To proste pytania ci dałem.
Dawaj, dawaj.
Będę musiał trudne, trudne wymyślić.
No dawaj.
Dobra. Od kiedy chodzę na siłownię? Miesiąc.
No czekaj, czekaj, czekaj.
Masz pięć sekund.
Z października.
Kurwa. To tak nie działa. Dobra, to może ja będę patrzył, żeby wybrać tego złego.
Ja bym wzięła tego.
Nie, ja...
Każę ci tego.
Nie, ten jest dobry. No wezmę...
Tego nie. Nie możesz patrzeć, bo wybierzesz, co jest dla ciebie w miarę dobre ze złych.
Dobrze. Tam wszystko jest złe.
Nie. Tak.
To może być albo Gerber.
To jest Gerber.
To jest Gerber albo majonez. Ale tu wszystko pachnie tym.
To... Pokaż.
Cynam...
Ufuj, to jest Gerber.
Cyman... No to... To wezmę to na raz i tyle.
Dobra.
To jest majonez. To jest majonez.
To lepiej czy gorzej?
Nie wiem.
<laughs> Ale dobra.
Muszę ci dać bardzo trudne pytania. Bardzo.
Może ja cię słucham, jak opowiadasz o sobie.
Nie słuchasz. To nie jest dobre. Mm-mm.
Już?
Chyba.
Dawaj pytanie.